Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że zrobię drugi odcinek z książki Michała Pszczółkowskiego z dziejów bydgoskiej fabryki materiałów wybuchowych, tylko że w dzisiejszym odcinku będzie yy, no, większość z o obozach, które właśnie się mieściły na terenie. Także zapraszam do oglądania.
Na samym początku trochę o oddziale Rady. Rad powstał jako ruch młodzieżowy w czasach Republiki Weimarskiej. W okresie władzy hitlerowskiej został przyjęty przez państwo i rozbudowany. Warunki pracy członków Rad w okresie drugiej wojny światowej miały wiele wspólnego z pracą przymusową robotników cudzoziemskich. Do wspólnych elementów należał wojskowy dryl, zakwaterowanie w obozach barakowych, złe wyżywienie i warunki mieszkania, zakaz opuszczania miejsca pracy, a często także skorumpowani i sadystyczni przełożeni. A tutaj fotografia przedstawia oddział Rad w D A G Bromberg. Zdjęcie tutaj przedstawia listy transportowe z obozu koncentracyjnego Stutthof do D A G Bromberg z piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na terenie Bydgoszczy utworzono dwa podobozy. Do pracy przy elaboracji amunicji w D A G skierowano tysiąc więźniarek, które utworzyły podobóz Bromberg-Brachnau. Powstał on piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku decyzją komendanta Stutthofu S S Paula Wernera Hoppe. Tego samego dnia Żydówki zostały załadowane do dwudziestu wagonów towarowych i wysłane do Łęgnowa. Niespełna dwa miesiące później, trzynastego września, powstał następny podobóz Bromberg-Ost, złożony z trzystu kobiet, które zatrudniono na stacji Bydgoszcz Wschód przy wymianie podkładów i układaniu szyn kolejowych, rozładunku i załadunku wagonów oraz kopaniu rowów obronnych. Kierownikiem Bromberg-Ost był Anton Kniffke. W porównaniu z innymi podobozami Stutthofu oba podobozy bydgoskie były jednostkami średniej wielkości, poza tym należały do filii najbardziej oddalonych od obozu macierzystego. Więziar-, więźniarki Bromberg-Brachnau miały wyrównać deficyt zatrudnienia, który powstał w D A G wskutek wysłania tysiąca robotników do pracy w Gau Magdeburg-Anhalt. Były to wyłącznie kobiety, najmłodsza miała trzynaście lat, Rose Friedman, najstarsza czterdzieści dziewięć, Rose Perl. Jednakże ponad połowa, pięćdziesiąt cztery procent, mieściła się w przedziale wiekowym siedemnaście dwadzieścia dwa lata. Najwięcej było osiemnastolatek, jedenaście przecinek dwa procent i dwudziestolatek dziesięć procent.
Rozkaz komendanta Paula Wernera Hoppe z czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o utworzeniu podobozu Bromberg-Brachnau z przeznaczeniem do pracy w zakładach D A G Bromberg. Areszt śledczy przy ulicy Wały Jagiellońskie cztery funkcjonował przez cały okres okupacji hitlerowskiej. Był przeznaczony dla więźniów śledczych sądowych oraz dla skazanych na kary aresztu i więzienia. Do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na podwórzu więziennym wykonywano wyroki śmierci Bydgoskiego Sądu Specjalnego. Łącznie rozstrzelano sto sześćdziesiąt siedem osób, co najmniej dwieście czterdzieści cztery osoby zmarły ze względu na bardzo złe warunki bytowe i sanitarne oraz ciężką pracę. Wielu więźniów trafiło do obozów koncentracyjnych. Ciężkie więzienie dla mężczyzn w Koronowie. Jedno z najstarszych więzień Polski Północnej, założone przez władze pruskie w dawnym klasztorze Cystersów tysiąc osiemset dziewiętnasty. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć było to największe z trzynastu samodzielnych zakładów karnych podlegających Wyższemu Sądowi Krajowemu w Gdańsku. Osadzono w nim przede wszystkim Polaków, byłych urzędników, nauczycieli, księży, kupców i rzemieślników, a także Niemców recydywistów, którym powierzono stanowiska więźniów funkcyjnych. Po reformie prawa karnego w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku więzienie zostało przekwalifikowane na obóz karny. W więzieniu panowała wysoka śmiertelność, spowodowana trudnymi warunkami życia, wyczerpująca praca i złym wyżywieniem. Często popełniano samobójstwa. Od końca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do likwidacji więzienia w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zanotowano sześćset dwadzieścia jeden zgonów. Ci, którzy zdołali odbyć karę, byli z reguły kierowani do obozów koncentracyjnych w ramach tak zwanego dodatkowego aresztu policyjnego. Tutaj mamy przepustkę nocną. Posiadacz niniejszego dokumentu zakładowego został skierowany do pracy nocnej. Na podstawie porozumienia z miejscowymi władzami policyjnymi zezwala się na poruszanie publicznymi drogami i placami na trasie Łęgnowo-Zimne Wody i odwrotnym kierunku do miejsca zamieszkania. A tak wyglądała przepustka, zezwolenie na opuszczenie terenu zakładu w godzinach pracy. Obóz D A G jeden, projekt z szóstego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Obóz przeznaczony dla siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu osób składał się z sześciu baraków mieszkalnych, dwóch mieszkalno-wartowniczych, jednego gospodarczego, czterech sanitarnych, łaźnie i ubikacje, magazynu oraz domu kierownika obozu. Od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku był zamieszkiwany przez jeńców angielskich, zatrudnionych w charakterze robotników budowlanych.
Na potrzeby zakwaterowania zamiejscowych robotników rekrutowanych w ramach polityki pracy przymusowej, zarówno ludności cywilnej, jak i jeńców wojennych, powstało kilkanaście obozów, łącznie złożonych z ponad dwustu baraków, w zdecydowanej większości drewnianych. Zgodnie z podziałem zakładów na dwie części, obóz skoncentrowano w dwóch rejonach. Pierwszy rejon tworzył dwie podgrupy: Zimne Wody, czyli okolice Wojska Polskiego, oraz Bartodzieje Małe, obecnie Kapuściska, a więc okolice ulicy Glinki. Drugi rejon znajdował się w Łęgnowie, okolice ulicy Hutniczej. W Bartodziejach Małych i Łęgnowie powstały też osiedla dla niemieckiej kadry kierowniczej. Obozy D A G cztery i pięć, projekt z dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Dwa bliźniacze obozy, cztery i pięć, przeznaczone dla pięciuset dwunastu osób każdy, znajdowały się w rejonie obecnej ulicy Solnej. Każdy składał się z czterech baraków mieszkalnych, wartowni, budynku gospodarczego i trzech sanitariatów. Ponadto w obozie piątym zamieszkiwał kierownik, Theo Baer. Obóz piąty obłożono w styczniu czterdziestego pierwszego roku członkami rad. W obozie czwartym od kwietnia tego samego roku zamieszkiwali robotnicy włoscy. Obozy D A G dwa i trzy, projekt z dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Dwa bliźniacze obozy, dwa i trzy, na siedemset sześćdziesiąt osiem osób każdy, powstały obok bramy fabrycznej przy obecnej ulicy Glinki, naprzeciwko obozów sześć i siedem. Każdy złożył się z pięciu baraków mieszkalnych, dwóch wartowni, jednego obiektu gospodarczego i trzech sanitarnych. Od lipca i sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku mieszkali tu polscy robotnicy budowlani. Obozy D A G sześć i siedem, projekt z dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Sąsiadujące ze sobą obozy znajdowały się przy obecnej ulicy Glinki, nieopodal bramy zakładowej. Kierownikiem obu był Herbert Stanke. Obóz sześć dla pięciuset trzydziestu robotników budowlanych składał się z pięciu baraków mieszkalnych, wartowni, budynku gospodarczego i dwóch sanitarnych. Obóz siódmy był nieco mniejszy. W jego skład wchodziły cztery baraki mieszkalne, łącznie dla trzystu trzydziestu osób, wartownia, budynek gospodarczy, magazyn i sanitariat. W obu obozach od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zamieszkiwali jeńcy, jeńcy angielscy, pracujący jako robotnicy budowlani dla firmy Wildschild and Langelot.
Obozy dla pracowników cywilnych miały charakter półotwarty, dla jeńców wojennych i więźniów zamknięty. Jeńcy byli nadzorowani w obozach przez wartowników Wehrmachtu, natomiast nad ludnością cywilną czuwała straż zakładowa, złożona z miejscowych Niemców. Wejść na teren fabryki strzegły cztery wartownie przy bramie numer jeden przy ulicy Wojska Polskiego, numer dwa ulica Glinki, numer trzy Łęgnowo i numer cztery brama kolejowa w Emilianowie. Wartownia obecnie nie istnieje. Obozy D A G jeden i cztery w rejonie Łęgnowa. Projekt z siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, wykonany przez bydgoskie biuro K. Mors. Tutaj mamy projekt budynku od Wszalni z czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W skład budynku wchodziły między innymi pomieszczenia rozbieralni, prysznica dezynsekcyjnego, ubieralni z poczekalnią, a także kotłowni i pomieszczenia na węgiel. Obozy D A G pięć i sześć, projekt z siódmego maja czterdziestego pierwszego roku. Położone na terenie zakładu dwa bliźniacze obozy dla polskich robotników budowlanych składały się z pięciu podwójnych baraków mieszkalnych, dwóch ustępowych, baraku gospodarczego i łaźni. W każdym obozie mogło mieszkać pięćset osób. Zakwaterowanie nastąpiło w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Decyzja o powołaniu A L z szesnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W naszym zakładzie wielu pracownikom brakuje właściwego podejścia do obowiązków, w związku z czym jestem niemal codziennie zmuszony wymierzać kary za nieobecność w pracy, palenie, naruszanie cudzej własności, szczególnie materiałów będących własnością firmy. Dlatego jestem zmuszony powołać w porozumieniu z tajną policją państwową obóz karny wewnątrz zakładu. W obozie tym, którego więźniowie będą wykonywać nieodpłatną ciężką pracę, a pod względem wyżywienia nie będą z pewnością rozpieszczani. Znajdzie się każdy niepoprawny pracownik, który wskutek swojego zachowania zasłużył na karę. Od każdego indywidualnie zależy, czy zawrze znajomość z obozem karnym, czy też nie. Liczę, że nie będziemy zmuszeni czynić zbyt częstego użytku z tej kary. Dyrektor Kampf. No i tutaj bardzo mocno mi się wydaje, że taki właśnie obóz wewnątrz był tam, gdzie nagrywałem film pod tytułem Domek z chemią, właśnie na tym terenie. Dokładnie tak to będzie to miejsce.
Tutaj mamy podobóz Bromberg-Brachnau, fragment fotografii lotniczej z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Obóz baraków murowanych przy Glinkach, projekt z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Budowa obozu dla tysiąca osób przy wejściu do fabryki była realizowana na zlecenie pełnomocnika budowlanego Ministerstwa Uzbrojenia i Amunicji. Miał służyć zakwaterowaniu robotników produkcyjnych D A G Bromberg lub załogi innych przedsiębiorstw bydgoskich. D A G podjął inicjatywę zakupu tego obozu, jednak ze względu na konflikt z władzami miejskimi wymiana korespondencji w tej sprawie przeciągnęła się do stycznia czterdziestego piątego roku i przed ewakuacją z zakładów nie zdołano już sfinalizować przedsięwzięcia.
Na dzisiaj to wszystko. Wiadomo, jak materiał się podobał. Łapka, komentarz i do następnego. Na razie, trzymajcie się.